Hej, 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 kochani moi. Dzisiaj trzeci odcineczek naszej zabawy, wasze zdrapki. Wielka krzyżówka z numerem 3, taki znak rozpoznawczy. Dwie wielkie krzyżówki, 5 Vegasów i 5 krzyżówek XXL. Trzymajcie kciuki, bo na razie słabizna. Vegas z numerem 5, jest to zdrapeczka Izuni IBel. Ja tu mam notatnik do zapakowania, do zapisywania. Szukamy dolarów. Trzymaj, kochana, kciuki. Jest śliwka, jest dolar i zobaczcie, jest ten zielony. W końcu, w końcu, pięknie. Może coś jeszcze? Śliwka, piłka, korona, słoneczko, palma, serducho, podkowa, garniec, karo, winogrono, cytryna, garniec, dzwon, palma, winogrono, cytryna i korona. Także mamy dolarka zielonego, pod nim dycha, czyli dwie dyszki. Tak, w końcu jakiś przebłysk, kontrolne CC. Mam nadzieję, że się zgadza, bo się nie znam. Numerek 5, zapisujemy 20 zł. No i super rozpoczęcie. Obyśmy znowu nie skończyli na tej jednej zdrapce. Powiem Wam jakiś fatum. Co tylko nagrywam, to sąsiedzi się zmówili na koszenie swoich ogrodów. Krzyżóweczka XXL numer 8. Zdrapko misia, Justynko, trzymam kciuki. W pierwszej krzyżówce dwa słowa, Noe beton. W drugiej również dwa atom uszy. W trzeciej azot, w bonusie biegun, brakuje tylko i. Także trzymaj kciuki, jest C. Bo krzyżóweczki no nie spisują się za dobrze, nie ma co się oszukiwać. C. Mogliby coś dać, się szarpnąć. Kolejna literka jest to X, to może później. F, nie, no nie, no to już, wiecie co, już straciłam nadzieję. F, naprawdę. F. No i ostatnia litera jest to R, no nie ma znowu, nie ma bonusa. Masakra. Zawiedli mnie. <laughs> Jak zwykle zresztą, także człowiek już przyzwyczajony. R. Tort. Oj kurde, drugi wyraz, już myślałam. A nie, patrzcie, jest trzeci. Rygor. Jest wygrana. Rygor, tort i azot. No i pięknie, no to chociaż tyle. Sprawdźmy sobie mnożnik. Razy 1, czyli powinno być B. Zaraz sprawdzimy. Jest jedno B i jest drugie. No i super, krzyżówka ostatecznie dała. Co prawda Nie dała za wiele, ale dała. 10 zł. Zawsze lepsze to jak 0. No już się pomazałam. Super. Teraz bierzemy się za wielką krzyżówkę z numerem trzecim. Kurczę no. Numer trzeci. Izabela, Izunia, trzymaj kciuki. Czy coś my tu mamy? W różowej spis, a w zielonej Ada i Sad. Także trzymaj, kochana, kciuki. O proszę, a jak ja robiłam? No tak robiłam, słuchajcie, że ta zdrapka jest nie nadrapana tak jak powinna. No dobra, lecimy. Trochę dłużej będzie pewnie. F. No cała ja zadżumiona. Nadrapywałam, to wiecie, upał robi swoje. L. L, L, L. Mam nadzieję, że sprawnie to pójdzie mimo wszystko. Wiecie, te odcinki dłuższe, no bo jednak tych zdrapek jest. Mamy T, w bonusie nie widzę. T, T, T. Że im się chce w taki upał z tymi kosiarkami latać, to podziwiam. T, B. W bonusach nic. Tu B nie widzę, także grubo. No słabo, powiem Wam. N. No to mogliby dać Y. Jestem ciekawa, czy tu będzie w ogóle bonus w tej paczce. Bo wcale być nie musi. N. N, N, N. Chyba tyle. J. No to może być jeszcze R. Tu nie widzę, także no Lipton, Lipton. Przedostatnia jest to W. Nieładnie. W. Tu było N. No widzicie, jak ja pomijam. W. I na koniec co mamy? Mamy C. No niestety. Niedobra zdrapka. C. No i co? To by było na tyle. Sprawdźmy kontrolne. M, G. Masakra. Trójka pusta. No ale tak to właśnie jest, słuchajcie. Tak to jest. Nie ma co sobie oczu mydlić. Tak to jest. Wegasik numer 7. Zdrapeczka Niuli ze Szczecina. Aniu, trzymaj kciuki. Oczywiście na kanał Ani zapraszam. Szukamy dolarów. Jest korona, piłka, piłka, garnek, karo, śliwka, karo, piłka, Pik, pik, trefl. Jest dolar. Brawo, Aniu. Jest dolarek. Biedra, palma, ananas, śliwka, kier, gwiazda, biedronka i cytryna. A ile pod dolarem? 10 zł. No te dyszki to mnie lubią. Kontrolne A, dokładnie, super. Zapisuję siódemeczka, Ania, 10 zł. No na razie tu prowadzi Iza z zawrotnymi 20 złotymi, także na bogato idą zdrapeczki. Teraz weźmiemy sobie krzyżóweczkę. Numer 5, Izabela K. Izunia, trzymaj kciuki. Nic tu nie mamy. W bonusie bistro. Także zobaczymy. Mamy F. Elf nam się układa. No te krzyżówki, ta edycja fauna. Słabo, naprawdę słabo. Kolejna literka jest to B, no to jest w bonusie. B, B, B. Berlin. Ok. V, no to może później, chociaż tu widzę bonusa nie będzie. P. Makabra. P, P, P. Alpy. No ale to jest drugi wyraz. I ostatnia krzyżówa. Panna. To jest też drugi. No i wychodzi na to, że mam pięknego znowu pustaka. Y, Y co, Y, C. Także pięknie, pięknie, pięknie. Przynajmniej widzicie, jak to <laughs> właśnie wygląda. Wielka krzyżówka, numerek 8 i jest to zdrapka DotiK. Trzymaj, kochana, kciuki. Może tu, bo jak na razie tylko dwie krzyżówki pełne. W zielonej mamy udo, w różowej nic, także też na bogato. Jest I. Nos mnie zaswędział, to niedobrze chyba. I. Nil, drugi wyraz. Kolejna literka jest to R, w bonusach nie ma. Kruk, pierwszy wyraz. Por, drugi, znowu kuszą. R. No a to nie dadzą. R. Chyba tyle. Z. Z, Z, Z.
Gdzie ty wygrane? Z. I ostatnia jest to C. Czy C nam coś da? Tu jest C. No ale nic nam to nie daje. Także lipa. Tu jest trzeci, tak? Rodzice. I to by było na tyle. Sprawdźmy sobie kontrolne. No, nie ma nic. Makabra. Ósemeczka pusta. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. No tak to jest. Powtarzam się, zaraz coś powie. Jadę do Vegas, numer 13. Zdrapeczka Meginy. Reginki, trzymaj, kochana, kciuki. Za dolary. Dzwon i tak dalej. Bardzo Ci, kochana, dziękuję, że wzięłaś udział, jak zawsze zresztą. Tylko jeszcze teraz dolar by się przydał. Ale dolara nie dali, no. Kontrolne EG, 13, jadę do Vegas. Dała ciała, żeby nie powiedzieć inaczej. Nieładnie, nieładnie. Krzyżóweczka. Numerek 15, Niula ze Szczecina, Ania. Zapraszam oczywiście do Ani na kanał. Alfa w drugiej, Ada w trzeciej w bonusie pomiar. Jest R, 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 R. Wiecie, drapie się fajnie, tylko jeszcze wygrane by się przydały, nie? R. Sara, jest to drugi wyraz. Ok. Jest T. Staw, a to jest pierwszy wyraz. Drut drugi. T. Ostatnia krzyżowa. No nieładnie, nieładnie. Przedostatnia jest to M. Kuszą znowu. M. M, M, M. Może tu. Oj, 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 oj. Odjeżdżam. No i co? Ostatnia. B. No tak myślałam, że nie dadzą. B.
Abel. Jest wygrana. Hel, Alfa, Abel. No i fajnie. Fajnie, jest coś. No chociaż tyle na pocieszenie. Sprawdźmy sobie, czy jest B. Jest, super. Czyli numer 15 krzyżóweczka jest wygrany. Brawo, Aniu. No tragicznie ta krzyżówka wypada. No ale tak jak mówiłam, co wznowienie to jest gorzej, także żadna nowość. Vegas numer 3, zdrapeczka i Bel. Trzymaj, Izunia, kciuki za dolary. Jest dzwon, wiśnia, winogrono. Dobra, dolarów szukamy, bo już mi w gardle zaschło. Za dużo gadam. No i nie ma. Kontrolne. Z, Z, D. Trójeczka jest pusta. Nieładnie. Foch. Ostatnia, nie, przedostatnia na dzisiaj krzyżóweczka z numerem 3. Zdrapki Moni. Bardzo Ci, Monia, dziękuję za udział na kanał Moniki. Was zapraszam, bo Monika drapie również zdrapeczki. W pierwszej mamy islam, w drugiej nic, w trzeciej gaz, w bonusie wulkan i brakuje tylko K. Także trzymaj, Monia, kciuki. Jest O. O, O, O. Los. Jest to pierwszy wyraz. O, ok. Kolejna litera jest to P. P. O, tu było A. No i to na tyle. Przedostatnia jest to E. E, E, E. Neon. Jest to drugi wyraz. Ok. E. No i słabo. Ostatnia literka jest, patrzcie, jest bonus. Pięknie, brawo Monia. Sprawdźmy sobie jeszcze. W, U, L, K, A, N. Dobra, jest. No. Ciekawe tylko ile w tym bonusie. Kolka. Jest to drugi wyraz.
Czy dadzą coś lepszego, czy zwrot? K. Kasza. Jest to drugi wyraz. Jezu. K. No i to było chyba na tyle. Sprawdzam, co jest w bonusie. 20 zł. Fajnie, super. Kontrolne czy są C. Tak jest. Zapisuję. Trójeczka, krzyżówka, brawo. 20 zł. W miarę, wiecie, lepiej.
I've been driving this train, years in this lane,
Ostatni na dzisiaj Vegas, numerek 20 i jest to zdrapka Lucynki K. Lucynko, bardzo Ci dziękuję za udział.
what it takes, made lots of
Trzymam kciuki do Lucynki na kanał. Zapraszam, bo Lucynka drapie zdrapki.
straight, never stop.
Szukamy dolara.
Here to play, things say, yeah. I work hard each and every day. Get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push
No, gdzie ten dolar? Ja się pytam.
stop till I make a change.
Nie ma. Nie ma dolara. Z, Y kontrolne. No, pięknie. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział, że zechciałaś wziąć. I ostatnia krzyżóweczka na dzisiaj, numer 23, Niula ze Szczecina. Aniu, trzymaj kciuki. Jakaś pustawa, nic tu nie mamy. W bonusie relikt, także może jeszcze jest E. E.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right.
Mogliby sypnąć.
Friend, just the sun coming up on the horizon.
Nie powiem, że nie. Nikt by się nie obraził.
Time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Ok.
True passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time.
Kolejna literka jest to U.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
U, U, U.
Push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
To chyba na tyle. Kolejna jest to O, czyli już bonusa nie będzie. Nieładnie.
Build tall, never cap.
Wysterowali tu nas znowu.
Stop till I hear him say.
O, O, O. Okno nam się układa. Udo. Cios to jest drugie. I ostatnia literka jest to R, no tylko formalność, bo nie dali L. Standardowo. Ireneusz to jest pierwsze.
Brzydkie, brzydkie lotto R. P było. Także to jest pierwokup drugie. B nie było. Tylko zajechałam. R. No i co? Wychodzi, że pustak. B, R. No niestety. No nieładnie, nieładnie. Ale bardzo Ci, Aniu, dziękuję za udział. Przechodzimy do podsumowania. Dzisiaj trzy krzyżóweczki wygrały. Dwa zwroty i jedna dwudziestka. I są to zdrapeczki Niuli, Nufi, zdrapki Moni i zdrapko Misi. I dwa Vegasiki numer Izuni i Niuli. Dobra, ja się z Wami żegnam, bo mój ujada. Do następnego odcinka. Pa, pa, pa.